W Lubelskim Centrum Kultury odbył się pokaz filmu Minkowski Saga w reżyserii Rafaela Lewandowskiego, znanego nam twórcy Kreta. Dokument opowiada o wpływowej żydowskiej rodzinie z Warszawy, z której wywodzi się dyrygent Mark Minkowski. O meandrach powstawania tego dzieła mówi sam reżyser.
Wstępny taki pomysł to był w roku 2007 albo tak 2008. Natomiast kłopoty polegają na tym, w tym przypadku, że główny narrator tego filmu jest bardzo zajęta osobowość. To jest dyrygent dość sławny, Mark Minkowski, który oczywiście ma mało czasu, żeby występować w filmie. W związku z tym trzeba było znaleźć właśnie ten czas. To jest pierwszy element. Drugi element, muzyka gra dużą, ważną rolę w tym filmie i trzeba było jakoś tę muzykę nagrywać, filmować. A mianowicie mamy trzy takie dzieła symfoniczne, więc to jest ogromne zadanie dla reżysera i dla producenta, bo filmować muzykę kosztuje bardzo dużo.
Ten 70-minutowy seans przedstawia burzliwe losy rodziny bohatera, tworząc niezwykły dialog pomiędzy historią Europy Środkowej a muzyką. Wśród wielu krytyków filmowych wzbudził zachwyt i spore uznanie. Czy dziś Rafael Lewandowski jest szczęśliwy?
No tak, jestem chyba bardziej szczęśliwy teraz niż 2 lata temu, kiedy nie wiedziałem, czy film w ogóle powstanie. A oczywiście pokazać film po realizacji jest fajnym prezentem dla reżysera, zwłaszcza jak ma taką możliwość, żeby spotkać się z publicznością.
Scenarzysta zwraca uwagę na powojenny obraz Warszawy i tragiczne losy jej mieszkańców jako ważny aspekt tej produkcji.
To jest film o Warszawie, moim zdaniem, i przede wszystkim film o takiej Atlantydzie, można powiedzieć, bo mówimy o mieście, którego nie ma, o tym wielokulturowej raczej stolicy, która istniała przed wojną. No i mówimy oczywiście o losach społeczności żydowskiej, która była bardzo liczna w tym mieście i bardzo różnorodna, i o tym zapominamy często, że ten świat żydowski, warszawski był od bardzo bogatych, takich zasymilowanych, jak w przypadku minkowskich rodzin, do takiej biedoty z tak zwanych dzielnic północnych. No ale ten świat był bardzo taki no, wielowarstwowy i o tym zapominamy i mam nadzieję, że przez takie filmy no to ten świat, to życie przedwojenne wraca powoli do naszego sumienia, do naszej świadomości.
Tuż po zakończeniu prezentacji w sali kinowej zgromadzone audytorium miało okazję spotkania i zadawania pytań pomysłodawcy tego projektu. Widzowie mogli pochwalić się swoimi wrażeniami i odczuciami odnośnie prezentowanej twórczości. Jeden ze słuchaczy podzielił się własną opinią. Co najbardziej pana poruszyło w tym filmie?
No, rozległość scenariusza, to znaczy jego rama czasowa tak wielka i ten film, który opowiada, jest właściwie sagą o rodzie Minkowskich i przy tym porusza mnie to, że to jest kawał historii i naszego miasta, i kraju, i gdzieś, gdzie Rafael Lewandowski w jakiś znakomity sposób opowiada też trudny problem polsko-żydowski, gdzie widzimy kadry pięknej starej Warszawy. To jest dla mnie najbardziej wzruszające i najbardziej bolesne, że właściwie nigdy już nie zobaczymy takiej Warszawy, jak ona była przed wojną, tak piękna, z takimi niezwykłymi budowlami.
Ale też kapitalny pokaz muzyki i historii. Wspaniały kontekst.
No tak, no bo to główny bohater, prawda, wybitny muzyk i tak naprawdę Rafael tu znalazł, jak sam mówi na spotkaniu dzisiaj, powiedział, że znalazł jakby klucz do tego, prawda, czyli klucz muzyczny do tej opowieści. To niezwykłe i naprawdę wielkie kino, wielkie kino, jego tempo, które w jakiś sposób możemy się wysycić rozmową. To jest tak odległe, to jest tak odległe od tego, co dzisiaj mamy, prawda, że takie postrzępione, takie niedokładne, byle jakie. A tutaj, gdzie mamy do czynienia z rozmową, wielką rozmową i z tą rodziną, która została tak przez historię strasznie pokiereszowana. A my musimy, Polacy, musimy przyjąć to, chcemy czy nie chcemy, nawet pokolenie nasze, moje, państwa, młodych ludzi, że tu się działy rzeczy straszne i nie możemy od tego uciec.
Minkowski Saga, film, który także pokazywany był na otwarciu wystawy Muzeum Historii Żydów Polski w Warszawie, to znakomity dokument odsłaniający wiele historycznych kart. Najnowsza produkcja Rafaela Lewandowskiego zachwyciła i z pewnością chwyciła za niejedno nasze gardło. Rafał Januszczak, Passion TV.